Ahoj widzowie, z tej strony Primax i dzisiaj jest to odcinek z Minecraftowych lifehacków. Tak, jest to inny odcinek niż zawsze, zawsze były gry i wiem, że dałem ankietę, że mam szlaban, nie będzie filmu, ale akurat się składa, że na YouTube nie mam szlaban, tylko na gry, więc mogę nagrać YouTube'a i dziś właśnie reagujemy na takie lifehacki z Minecrafta, które będziemy mogli kiedyś wykorzystać. Tu widzę, że już jakiś Coffin Dance wjeżdża do gry. Chcieliśmy taki zbudować na pierwszych Śmieszkowicach, ale to tylko działa na Pocket Edition, z tego co mi się wydaje. Oczywiście możecie zostawić łapeczkę w górę oraz subskrypcję, jak chcecie więcej takich filmów. Nie wiem, czy takich więcej będzie, bo to jest bardziej taki jakiś luźny, dziwny, ale mogą być, jak chcecie. Jak tylko chcecie, to mogą być, więc co? Widzimy tutaj, o, to. To jest takie też bardzo ładna rzecz. To jest taka, tam, zapomniałem nazwy, fontanna. No, to się chyba nazywa fontanna, chociaż nie, to jest takie akwarium bardziej. No, akwarium, takie ładne jakby, takie publiczne akwarium można powiedzieć, takie też by fajnie było zbudować, bo patrzcie, to bardzo ładnie wygląda jeszcze jak tu się da wodorost. Ta ryba co prawda by stąd wypłynęła pewnie i zginęła prędzej czy później, ale może nie, może nie. Kiedyś też takie coś sobie zbudować, bo to jest naprawdę ładne. Jakiś Robi to zrobił. Więc zobaczymy, tutaj mamy jakiś pulpit, jakiś lifehack z pulpitem, okej. Widzimy tutaj jakiś lifehack z pulpitem. Dobra, jakiś uśmieszek to zrobił znowu. Więc co? To było, nie wiem co to było, to jakiś straganik był czy coś. Ja mogę zgadywać, czy to będzie komputer. No, to chyba będzie komputer, a bardziej laptop, no. O to mi chodziło, bardziej laptop. No, to będzie komp. Tak, to będzie komputer. I też fajna rzecz, ale ja się nie znam na takich banerach i na jakichś takich rzeczach. Więc to by było dla mnie ciężkie, ale jakbym pokombinował, to by mi się udało to zrobić. Więc co? Kiedyś w ogóle też będzie kamera, ale jakby mi będą blokować jeszcze komentarze, a pewnie będą, to po prostu to będzie kamerka tak jakby z moim tym, bo ja za niedługo dostałem takiego pluszaka, tego mnie, tego skina jakby mojego z Minecrafta, tego co mam na ikonce kanału i na niego będzie skierowana kamerka. Nie wiem, czy to będzie fajne, to będzie takie po prostu, żeby była jakaś kamera. Dobra, znowu ten robi i fajnie to wyglądało, zrobił komputer. O, to wiem co to. To jest coś takiego, tak jak Smoku16 kiedyś mi pokazywał, że on tutaj się da dispensery i do tego się włoży pełno TNT i to wyciepie w kosmos. No, to wyciepie zdecydowanie w kosmos naszego tutaj gracza, ale to bym trochę cofnął, bo komu się chce to oglądać. Tu chyba będzie już przyspidowane. Tak to i jak się naciśnie dźwignię i te TNT całe wyleci, to to będzie masakra. Patrzcie się, za chwilę buchnie, więc to będzie niezłe. Nie miało być odcinka, ale jednak jest. <laughs> Tak się dla was poświęcam. Więc to. I patrzcie. I uwaga, boom.
Już jesteś ponad chmurami. To jest całkiem spoko. Więc co? To też widziałem, to kiedyś próbowałem zrobić nawet, ale nie wiem, czy to działa chyba tylko na konsoli, bo widzę, że tutaj gościu to robi na konsoli, więc nie wiem, czy to nie działa tylko na konsoli. Bo ja tak próbowałem i mi się to chyba za piątym razem nie udawało, więc to się wydaje łatwe, ale to nie jest takie łatwe. Nie wiem, czy to działa też na komputerze. Znowu ten robi. Ciągle robi. Nie wiem, czy to jest takie łatwe. Ja próbowałem, było trudne, więc no. Dobra, tutaj mamy jakiś lifehack, nie wiem, co to będzie. Jakieś skupowisko potrzebnych itemów do życia. Chociaż rybka, nie wiem, czy jest potrzebna, ale okej. O, ej, to jest ciekawa rzecz. Czy to będzie taki mini domek? Obstawiam, że to będzie taki mini domek. A co? Czy to będzie taki mini, mini, mini domek? <laughs> Czy mi się wydaje? Czy to będzie taki mini, mini, mini domek? Tak mi się przynajmniej wydaje, tak. To jest taki mini domek. Patrzcie, ale jak on tam wejdzie. To tego ja już nie wiem. Tutaj w ogóle pisze jakieś coś na ekranie. Jakiś Harodant. No patrzcie, jaki malutki domeczek. Spoko też pomysł. Ale dobra. Znowu ten robi. Ciągle robi. Dobra. Więc tu Harodant jakiś ty pisze na ekranie. Nie przejmujcie się tym. Może mi zapłacą za reklamę. Nie no, pewnie nie, ale co tam. <laughs> Znowu ta fontanna, czemu to się powtarza? To sobie możemy przeminąć. O, no i zaś ten telewizor. Ten telewizor już my widzieliśmy. O, ale tu jest coś nowego. Takie coś z tego co pamiętam miał Smoku 16 w domku na pierwszych Śmieszkowicach. Ale tym domku, którego wy nie widzieliście. Chyba że na tym filmie, że oprowadzam was po Śmieszkowicach pierwszych. To tam miał takie coś, pamiętam. Adam też miał coś podobnego, ale nie takiego samego. On chyba miał lawę tam rozlaną. Nie wiem, miał taki filar, pamiętam. Ale to już na tych trzecich, które niestety się niedawno usunęły. Z czego mi naprawdę jest smutno. Ale będziemy survival. Ej! Ale fajny pomysł na stół. Fajny, mega pomysł na stół. Szczerze, patrzcie się. Mega fajny pomysł na stół. Ej, co? To się tak da stawiać? Ej, te ramki są OP. Myślałem, że tabliczki są lepsze, ale da się je stawiać jakby obok siebie krzesła. Przez to więc... Tree Swing in Minecraft? Czyli huśtawka? Ej, to też może być fajne, ale zobaczymy, jak to będzie w efekcie końcowym wyglądać. A coś czuję, że to też może być fajne. To jest na razie dziwne. Coś powstaje. Na razie dziwne coś powstaje.
No tak totalnie. Dziwne coś powstaje, ale już to coś zaczyna przybierać kształtu jakby huśtawki, ale jak on to zmieni, żeby było huśtawką? Chyba wiem. Czy on zrobi takie z tego teraz oparcia? Tak. Ej, i od dołu da trapdory. Ale w ogóle z trapdorów jakie fajne rzeczy można budować, ja nie wiedziałem, że one są aż takie spoko. I patrzcie. I teraz zniszczyć tu i dać tak. Ej, ale fajne, tylko czemu tam był kloc? On chyba zapomniał zniszczyć kloca. To co to jest? Nie, nie wiem, tu jest jakiś cobble. What? To robi dziurę. To będzie jakaś tajna baza. Chyba tak. Chyba to będzie jakaś tajna baza. Tylko pewnie na Śmieszkowicach, jak ktoś zobaczył taki slime block darmowy, to by tego zabrał. Ale jakby gdzieś to było na odludziu, to nawet spoko pomysł. Ale ja się nie znam na mechanizmach. Więc dla mnie to jest takie średnie. Ale może dla was. Może dla was to jest spoko. Ale dobra. I to się będzie tak otwierać. Tak, że tu będzie płytka. Tak, że on tam wskoczy i wskoczy na płytkę. I to się otworzy. Z tego, co mi się wydaje, to tak to będzie wyglądać. Tak. Ej, spoko plan. Patrzcie. Widzicie? Ej, fajne. Fun Minecraft Facts. Jakieś to zrobił. How to build. O, kominki jak zbudować. Różne. Modern. Jakiś modern kominek. Spoko. Sealed in. Też spoko. O, Classic Brick. O, takie mi się najbardziej podobają, szczerze. Albo Brick Oven. Też ładne. Fajne pomysły. Tutaj co? Co? Jak gąbka nie wpija wody? Dobra, to jest dziwne. Jest naprawdę dziwne. Co? O co w tym chodzi? Aha. Czyli dom pod wodą. No spoko, jeśli tam nie wlewa woda. No spoko rzecz. Ale raczej tajną bazą bym tego nie nazwał. Szczerze. O, to jest to! Tak, to jest to, że to ciągle będzie chodzić. Ej, a co jakbyśmy kiedyś takie coś zbudowali i by to przemierzało świat? Moglibyśmy. Dobra. To będzie... Co to będzie? Jakieś komoda? Chyba. Jakaś komoda tu jest zrobiona. Dobra. No, ej, powiedzcie, że tą komodę będzie się dało otwierać. Jak tak, to to będzie mega. Jak się skrzynki będzie dało otwierać. Choć nie, to jest kuchnia. To jest kuchenka. Bardziej, czekaj. Co?
What? A. Spoko, znowu robi to robi. Robi to robi. Znowu robi to robi. Dziwne. On dużo bardzo robi tych TikToków, ale spoko. Teraz to? Ja cię, panie, nie. Ja nigdy nie wiem, o co chodzi z tymi podajnikami, czy co to było te, co przed chwilą stawał. Te takie dziwne jakby klocki. Właśnie nie klocki, to były bardziej takie... Nie wiem, czy to będzie taka jakby tajna baza, którą się otwiera? Czy bardziej... Nie, to chyba będzie po prostu dom. Taki, nie tajna baza, bo każdy by zobaczył tą dźwignię, ale taki domek. Spoko. Taki... A nie, basen! Ja wiem, co tu się stanie. Jak się kliknie dźwignię, to się... Woda się skryje. Ja już takie coś kiedyś widziałem. Ja oglądałem u jakiegoś youtubera. Lifehacki. Tak, ja to widziałem. Ej, to jest fajne, ale po co tak naprawdę wodę sobie zmywać? Znowu robi. O, koniec. Dobra, widzowie, i to by było już na tyle, jak chodzi o ten odcineczek. Jak wam się podobało, zostawcie łapeczkę w górę oraz subskrypcję. Były to Minecraftowe lifehacki, z których pewnie niektórych skorzystam, więc pa pa!